Zadania dotyczące obliczania kondensatorów. Dobór pojemności kondensatora. Mamy następujący układ elektryczny. Zaciski A, B, tu są trzy kondensatory C jeden, C dwa, C trzy. Tutaj widać połączone w tej części równolegle. Tu są zaciski D oraz E. I jest tutaj jeszcze kondensator określony jako C z indeksem X. I jakie teraz mamy dane i co trzeba w zadaniu obliczyć? Otóż jest to troszeczkę inne zadanie od poprzednich, które do tej pory przedstawiałem, gdyż tam w zasadzie trzeba było obliczać pojemności zastępcze, a tutaj właśnie jest dana już pojemność zastępcza, jeszcze inne dane, a trzeba obliczyć pojemność kondensatora, który mamy do tego układu zastosować, aby właśnie spełnione były te wszystkie parametry. I tak, znamy wartości, o tutaj pojemności tych kondensatorów C jeden, C dwa, C trzy i one wynoszą C jeden jeden pikofarad, C dwa dwa pikofarady, C trzy trzy pikofarady. No tutaj jest podana pojemność zastępcza widziana z zacisków A B. No tu tak symbolicznie to jest C, Z, ten indeks Z z oznaczeniami A B, czyli ta zastępcza widziana, pojemność zastępcza widziana zacisków A B. Ona to jest w postaci takiego ułamka mieszanego. Wynosi trzy i trzy siódme pikofaradów i właśnie pytają nas, to jest C X ze znakiem zapytania. W takim razie jaki tutaj musimy zastosować kondensator w rozumieniu o jakiej pojemności. Przystępując do rozwiązania, no najpierw sporządzimy schemat zastępczy. Otóż te trzy kondensatory połączone równolegle należy zamienić na Taki kondensator o pojemności zastępczej, no tutaj określony jako C cztery. Może od razu obliczmy, jaka tu jest pojemność tego kondensatora C cztery, jako że zastępuje kondensatory połączone równolegle, więc pojemność jest równa sumie pojemności poszczególnych kondensatorów tutaj połączonych równolegle, więc C jeden plus C dwa plus C trzy. No i teraz podstawimy tutaj wartości, bo znamy te pojemności, czyli to jest jeden plus dwa plus trzy, więc równa się sześć. To jest wartość w pikofaradach. No jeszcze raz tu napiszę C cztery równa się sześć pikofaradów. My jednak mamy ciągle obliczyć tutaj tą wartość C X. A że to są tutaj kondensatory połączone szeregowo, więc no taki jest wzór na pojemność zastępczą jeden C. No tu tak napiszę, jak mamy w zadaniu zastępcza widziana zacisków A, B, ona się równa sumie odwrotności pojemności poszczególnych kondensatorów, czyli jeden przez C cztery plus jeden przez C X. I my właśnie to C X mamy obliczyć. Więc no jeden przez C X to się równa jeden przez tutaj tą pojemność zastępczą widzianą w zacisku A B minus jeden przez C cztery. No, tutaj można kolejno jeden przez C X równa się, a tutaj sprowadzimy do wspólnego mianownika, więc C mamy Z A B razy C cztery. Na liczniku mamy w takim razie C cztery minus C Z A B. No ale mamy ciągle obliczyć C X, więc C X równa się, no to w takim razie odwrotność ułamka, czyli w liczniku mamy mnożenie C Z A B razy C cztery. No, można by było tej kropki nie pisać, ale tak dla przejrzystości, bo tu jest dużo tych indeksów. I W mianowniku mamy C cztery minus C Z A B. No i teraz podstawiając te wartości, czyli otrzymujemy C X równa się ta pojemność zastępcza C Z A B. No, tu jest ułamek zwykły, taki mieszany trzy i trzy siódme. Dobrze jest tutaj przedstawić to w postaci ułamka mm, niewłaściwego, czyli dwadzieścia to się równa dwadzieścia cztery yy, siódme, więc tutaj mamy dwadzieścia cztery siódme razy tutaj C cztery wynosi sześć. To są wszystko wartości w pikofaradach. No i tutaj znowuż mamy w mianowniku C cztery wynosi sześć minus dwadzieścia cztery siódme. A tutaj możemy dalej to zwykłe przekształcenia. Czyli tu otrzymujemy sto czterdzieści cztery siódmych. No i tutaj wspólnym mianownikiem siedem. czterdzieści dwa minus dwadzieścia cztery. A może jeszcze raz rozpiszę, zanim pozbędę się tego ułamka piętrowego, czyli sto czterdzieści cztery siódme przez osiemnaście siódmych, czyli no już wreszcie się pozbędę, tak jak powiedziałem przed chwilą, tego ułamka piętrowego, czyli to jest sto czterdzieści cztery siódmych, a tutaj jest osiemnaście, tylko przez odwrotność siódmych. Oczywiście tutaj skracamy przez siedem, a to w wyniku tej dzielenia daje osiem. I to wartość pikofaradach. Czyli już możemy ostatecznie jeszcze raz tutaj napisać odpowiedź do naszego zadania. C X równa się osiem pikofaradów. No co faktycznie już tutaj kończy nasze zadanie.